Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wczoraj były urodzinki kanału. Kto nie widział, zapraszam, zachęcam, żeby zajrzeć. Był duży miks i z ładnym wynikiem końcowym, także zachęcam. Rozpoczynamy piąty wspólny rok. Dziękuję wszystkim, którzy ze mną nadal będą. I na takie rozpoczęcie piątego roku siódemki. Podobno siódemki przynoszą szczęście, więc zabrałam sobie taki zestaw za 52 zł. Dwa losy z siódemkami, dwie zdrapki z siódemkami i super siódemka malutka. Trzy zdrapki z siódemkami, co ja mówię, dwie. I chyba zacznę od losów. Zdrapki za chwilę. Wzięłabym więcej, ale tylko takie z siódemkami u mnie były zdrapki. Po nowym roku ponoć jeszcze nie było dostawy, więc skromniutko, ale coś tam jest. Też nie ma co szaleć z wkładem, bo wiadomo jak jest z tym lotto. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Vegas 3 siódemki. Tutaj nie widzę, tu są dwie cytrynki, dwa bary, dwa puchary, dwie tarcze, dwa diamenty, dwa żetony. No i chyba tu się nic razy 3 nie powtórzyło. Jeszcze sobie później sprawdzę, ale nic tu nie widzę. Teraz najnowszy losik moc 3 siódemki. I szukam sobie tutaj liczb. Ten los jest do poprawki, bo na premierze nic mi nie dał. Szukam 20. Nie widzę. 66. 66 nie widzę. 80. 80 nie ma. 15. Jest 14. 43. Oczywiście jest 42. 68. Jest 69. 45. 45 nie ma. 59 nie ma. 23. 23 nie ma. I 3. Oczywiście jest 2. 5 i 7 z takich pojedynczych nie ma. Czyli teraz liczby mnożące 77 nie ma i 47 47 nie ma, jest 37, jest 57. Liczby razy 3, 70. 70 nie ma i 17 też nie ma. Oba losy puste. A więc tutaj siódemka szczęśliwa nie wystąpiła. <laughs> Super 7 numer 85. Czy tu się pojawi siódemka? Jest 6, jest 8, 5, 9, 4, 3 i 2. Czyli też siódemki nie ma. Crazy 3 siódemki numer 23. Czy tu wyskoczy siódemka? Gra pierwsza nie ma, druga nie ma, trzecia nie ma, czwarta nie ma. Siódemki nie widzę po lewej stronie. Co na to prawa strona? Nie ma. No to niezłe rozpoczęcie piątego roku kanału. <laughs> Wszystko puste tu. Jak na razie. Jeszcze na ratunek wkracza zdrapka po 20, moc 3 siódemki z numerem drugim. Czy tu się pojawi siódemka i uratuje wynik? 52 zł był wkład. A jak na razie mam 0. 34, 32, 29, 22. Co dalej? 30. Tutaj często dają 30, dlatego że to jak się zaczyna drapać, to przypomina siódemkę, już żeby człowiek się cieszył. 16, 19, 14, 9, jest 7, czyli zdrapka mnie tu uratuje. Jest siódemka. Nie będzie na 0, co bardzo cieszy. 18 i 24. Tutaj znaleźć więcej siódemek jest realne, ale takie trudniej do zdobycia niż w innych zdrapkach, gdzie się powtarzały. I 8, czyli jest jedna siódemka, która daje 47 zł. Ale ładnie. A miałam odcinek na 52, no to tylko jestem 5 zł na minusie. Ale ładna siódemeczka wyskoczyła.
Super. Na 47 jest jakie kontrolne są? J. Tu się pojawiło J. I tu jest drugie J. Dla potwierdzenia. Także super. Moc siódemek dzisiaj jest przy mnie. Siódemki szczęśliwe. Tylko piąteczka minus to da się przeżyć. Ja Wam pięknie dziękuję za obecność na tym odcinku i na wszystkich minionych 4 latach mojego kanału. Rozpoczynamy piąty. Zachęcam do subskrypcji. Na 4000 subskrypcji będzie zabawa. Cały czas myślę, co tu wymyśleć, ale coś na pewno wymyślę, żeby Was wynagrodzić. Warunkiem jest właśnie bycie subskrybentem i tak jakby zostawiać po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, żebym ewentualnie jak osobę wylosuję, kojarzyła z komentarzy. Wystarczy nawet serduszko, czy łapka, czy uśmiech, obojętnie co. Życzę miłej, udanej niedzieli i zachęcam właśnie do subskrypcji, bo już naprawdę niedużo brakuje. Do następnego odcinka. Życzę udanej niedzieli słonecznej. Pa!